Najważniejsze, co się czuje. Wszyscy! Kiedy byłem duży, wziął mnie ojciec. Wziął mnie ojciec i tak do mnie rzekł. Głosem serca się nie kieruj.
O tak? Ja tutaj czekam cały czas na informację, czy to zdjęcie jest zrobione. O, wchodzimy jeszcze głębiej, jeszcze głębiej, tak żeby być w tej srebrnej linii. O, tutaj są nasi wolontariusze z gazety, którzy pomagają ustawić nam tą gitarę. Największa gitara na świecie. Tego nikt nie robi. To się robi tylko tu we Wrocławiu. O, i w tej chwili, słuchajcie, na żywo widać Drezno. Dobra, to myślę, że to zdjęcie jest zrobione. A teraz, słuchajcie, gitary płasko. Płasko nad głowami. Gryfami do góry stronami, tak żeby było widać te gitary. Kolorowe, piękne, oklejone, o tak. Ustawmy je, ale płasko, płasko, kładziemy płasko nad głową. Nad głową płasko, nie w ten sposób. Struny do góry, struny do góry. O, struny do góry tak płasko kładziemy. To jest, słuchajcie, największa gitara. To zdjęcie w tej chwili jest robione przez Gazetę Wyborczą.
Hey Joe! I thanks Jimmy, dzięki, dzięki.
I gitara w górę!
Nigdzie nie ma takiego widoku jak tu we Wrocławiu.
Największa gitarowa orkiestra świata! Słuchajcie, kto się jeszcze nie zapisał, bo nam trochę brakuje, naprawdę, zapisujcie się!
Ostatnia szansa. Tylko akustyczne grają.
Sama akustyczna. Jeszcze jedno kółko zagrajmy. Słuchamy hi-hatu, nie przyspieszamy, spokojnie. Uwaga, elektryczne, te elektryczne. Raz, dwa, trzy, cztery. Czadu więcej.
Wow.
Dzięki, dzięki wszystkim.
Dobrze, teraz kochani moi, rozejrzyjcie się dookoła, rozejrzyjcie się po rynku. Popatrzcie, na tym rynku jest ponad 10 tysięcy ludzi. Ci, którzy w tym roku nie zagrali na gitarach, w przyszłym mają być z nami. Słuchajcie, przede wszystkim wielkie brawa! Największa gitarowa orkiestra świata! To jest niesamowity sukces! 15 lat z rzędu tutaj, Leszku. Gratulacje za naprawdę niesamowitą imprezę, za to, że tyle ludzi przyjeżdża z całej Polski i są tu z nami. Jeszcze raz, wielkie brawa dla was! A teraz, kochani moi, od was wielki hałas dla wszystkich Gitarzystów na scenę! W przyszłym roku, obiecajcie sobie, naprawdę, kto nie gra na gitarze, kto w tym roku nie grał, ma się nauczyć tych czterech akordów i grać z nami w przyszłym roku. No dobrze, to teraz słuchajcie, po pierwsze, to jest naprawdę ogromny, wielki sukces. A jaki mamy wynik?
Nie mamy rekordu, ale wynik jest piękny. 6299 gitar.
Brawo! Wielkie brawo!
3 razy więcej niż w Ameryce. Także rzeczywiście zapraszamy wszystkich z gitarami za rok, żeby za rok pobić dla odmiany ten rekord.
Słuchajcie, w przyszłym roku każda z was osoba przynajmniej jedną więcej przyprowadza. Tak, żeby nas było jeszcze więcej. Bierzcie, zbierajcie się z grupy, z całej Polski, bo wiem, że nas słyszą. Przyjeżdżajcie. Ten rekord ma być pobity jeszcze raz, co najmniej jeden raz.
Poziom jest tak wyżyłowany, tak podniesiony wysoko, że naprawdę ciężko zebrać więcej. Powiem wam tylko, że Ian Gillan z Deep Purple zorganizował taką imprezę w Anglii, Gitary na plaży. Piękna impreza przy wielkich sponsorach, wielkich nazwiskach i zebrał 3000 gitar. Tak więc do nas nie ma podjazdu po prostu.
Wow, jeszcze raz! Wrocław, miastem gitary!